Dzisiaj Jan-Krzysztof Duda zmierzył się z potężnym chińskim arcymistrzem Dingiem. Poszło C4, skoczek F, F6, G3, E6. No, przeciwnik 2800 Elo, więc wiadomo, że trzeba na delikwenta uważać. Duda zdecydował się wybić na C4, hetman A4 szach, skoczek BD7, hetman C4. No i w tych strukturach tak klasycznie czarny ma właściwie jeden problem do rozwiązania. <laughs> I ten problem znajduje się na polu C8. Jeżeli w tej konfiguracji goniec stanie na B7, to zazwyczaj czarny już większość swoich problemów debiutowych rozwiązał. W partii hetman C2, żeby B5 nie było stępem, no to Duda zagrał C5, skoczek C3, hetman C7, roszadka. No i teraz już grzecznie Duda zagrał posunięcie B6. Oczywiście wiem, że kłuje w oczy ten atak po długiej przekątnej na wieżę, ale skoczek nie ma gdzie odejść w jakiś problematyczny sposób. No, skoczek G5, no to goniec B7, szybko kontrujemy gońca z G2, nie ma absolutnie żadnych problemów. W partii natomiast D4, no to Duda już gońca na B7 ładnie wprowadził. Pionek wybił na C5, goniec tutaj na C5 odbił. No i teraz Ding stara się jak najszybciej zakończyć rozwój. I tutaj bardzo ważna kwestia. Chińczyk naprawdę świetnie trafił z przygotowaniem w tej partii, miał tę pozycję rozpracowaną, a Duda już od tego D bije C dosyć długo się zastanawiał. W partii goniec D6 nastąpiło wybicie, wieża FD1, hetman C7. No i tutaj jeżeli jakieś płaskie, wieża AC1, no to Duda gra wieża C8, roszadka, wieża FD8, czyli takie bardzo symetryczne ustawienie. No i pozycja jest totalnie równa, biały po prostu nic nie ma. I tutaj Ding dingnął ciekawą ideę, mianowicie nastąpiło wieża D4, czyli tutaj Chińczyk totalnie olewa linię C, a zamiast tego chce całkowicie zdominować linię D. No i tutaj pierwszy debiutowy problem Duda bez większych kłopotów rozwiązał, czyli problem tego gońca. Natomiast teraz no, będzie musiał w jakiś sposób sobie poradzić z tymi ciężkimi figurami na centralnej linii. W partii długa roszadka, wieża AD1, wieża AC8, no i hetman D2. I teraz Ding po prostu chce zbić na D7, zgarnąć dwie lekkie za wieżę, no i to będzie bardzo duża przewaga. Także Duda tutaj się ewakuował. No i teraz hetman F4, Duda oczywiście wybił. Nic mądrzejszego właściwie nie było.
I to jest typ pozycji, w których Ding jest naprawdę mistrzem. To znaczy taka pozycja niby równa, Stockfish powie, że jest wszystko ok, ale jednak czarny ma tutaj pewne problemy, które musi rozwiązywać. To Ding i Carlsen są właśnie specjalistami w wyciskaniu takich delikatnych przewag. I tutaj w partii Duda popełnił delikatny błąd, no błąd to może za dużo powiedziane, niedokładność, ponieważ zagrał skoczkiem z C na E4. Należało zagrać skoczek D5. Oczywistym jest, że przeciwnik chce atakować po linii D, no więc dobrze byłoby mu to przyblokować. No i teraz po wybiciu, no to goniec bije na D5, goniec jest tutaj bardzo aktywny, tam jeszcze na pionka A2 zerka, no dobra, to głupie, jeżeli jakieś B3, no to teraz skoczek E4, wieża chce się już wpakować na C2, ciągle trzeba uważać na słabą ósmą linię, żeby tutaj jakiegoś mata nie podwalić, ale figury czarnego są świetnie skoordynowane, wieża na linii C radzi sobie bardzo dobrze, jest okejka. Jeżeli natomiast bardziej agresywne podejście ze strony białego, skoczek E5, no to można zbić na A2. I tutaj rzeczywiście są takie komplikacje i biały odbija tego pionka na A6, no ale można skoczka przegonić, wieża A8, wszystkie figury czarnego wkroczyły do akcji, król w razie potrzeby może się ewakuować, nie ma tutaj absolutnie żadnych powodów do narzekań. Partia toczy się dalej, czarny jest ok. W partii natomiast poszło skoczek z C na E4, nastąpiło wybicie, odbicie, skoczek E5 i Duda zagrał goniec D5. No i to jest właśnie ten problem, że wyszło właściwie to samo, tylko no z delikatnymi różnicami. Po pierwsze, czarny traci czas na cofanie tego gońca, a po drugie nie ma skoczka na C5, który na C5 sobie radził bardzo fajnie, bo i tam miał na radarze te pionki przeciwnika, no a też, co bardzo ważne, skoczek stojąc na C5 nie blokuje pola F6, więc można wrzucić pionek F6, wygonić skoczka z E5, no i pozbyć się właściwie głównego problemu w tej sytuacji. No ale dobra, pozycja jest ok. W partii A4 nastąpiło, no to Duda A5. Bardzo ładne podejście ze strony Polaka. Zablokował tego pionka na A4 na białym polu. No i teraz do końca partii rzeczywiście będzie w stanie tego pionka z A4 atakować. Przeciwnie, białemu ciężko będzie zaatakować gońcem z G2 pionka na B6. No i w partii E4, tutaj szczerze mówiąc, no to mam wrażenie, że Ding trochę popłynął, bo właściwie sam sobie narobił problemów. Zauważcie, pionek na A4 podwisa, pionek na E4 No dobra, wziął pod kontrolę pole D5, ale zablokował gońca. W ogóle sam jest tutaj celem. Pionka się nigdy nie cofnie, więc pionek F4 będzie do końca świata problemem. No i tutaj powiem wam, że są perspektywy, ale teraz przeciwnie, bo dla czarnego. No i w partii wieża D3, no to Duda potężnie wjechał na pierwszą linię, goniec F1 i goniec C2, bardzo fajny ruch. Wieża C3 wygląda bardzo złośliwie. No i to związanie, wydaje się, że biały tutaj za chwilę wygrywa figurę po linii C, ale jest eleganckie rozwiązanie wieża D1 z kontrą na niebronioną wieżę. Jeżeli tutaj Duda zagrałby skoczek bije E4, co materialnie wygląda fajnie, no bo bicie, bicie, bicie tutaj i bicie na B2, no to wcale nie jest tak fajnie, jakby się wydawało. Bo zauważcie, że pole B5 pod totalną kontrolą białego, więc tutaj czarny nigdy przenigdy się nie przebije, nie wytworzy wolniaka, a jest posunięcie skoczek C6 i tej wieży nie ma jak wrzucić do akcji. Jakby ta wieża była tutaj, no dobra, całkowicie inna dyskusja. Tylko że na C8 nie można, bo widły, na D8 nie można, bo wiadomo, wieża C2 wygonić też nie da rady, bo goniec obroni. No i tutaj z materialnego punktu widzenia jest punkcik przewagi, bo dwa pionki i wieża 7 punktów, skoczek z gońcem 6 punktów, tylko że tych 5 punktów nie ma jak wprowadzić do akcji w komfortowy sposób. Więc Duda tutaj bardzo roztropnie zagrał, wieża D1. Nastąpiła wymiana, goniec odbił, no i teraz Dingowy musi się tutaj tłumaczyć. Pilnuje i piona A4, i piona E4. No to w partii wieża D8. Tutaj szczerze mówiąc bardziej mi się podobało posunięcie goniec B3, bo wieża musi odejść na D4 i tutaj nie ma jak wkroczyć do ataku. A Duda zagra H6, wieża C8, no i tak tutaj wiecie, są perspektywy, żeby delikwentem z B2 się zainteresować. Natomiast w partii wieża D8, co też jest ok, skoczek C6, no i wieża Dudy wjechała na drugą linię. Oczywiście tutaj wszyscy od razu widzimy motywy słabej ósmej linii. Chińczyk też te motywy zobaczył, no i zdecydował się na skoczek bije A5. No to Duda G6, żeby król miał gdzie uciekać, no i teraz wisi skoczek, wisi pionek. W partii natomiast szach, król odszedł i skoczek C4. I teoretycznie Ding tutaj rozwiązał wszystkie swoje problemy, no i po prostu wychodzi z pionkiem więcej, a jeszcze za chwilę zdobędzie na B6. Ale nie jest to takie proste, Bo jest dużo problemów natury taktycznej. Przykładowo, bicie na B6, no to bicie na B2, wisi skoczek, obronić wieżą nie można, no bo leci pion na A4, obronić pionkiem, no to wieża A2, zaraz skoczek bije E4, skoczek bije F2. Naprawdę tutaj czarny ma super kontrę na skrzydle królewskim. Wieża A1 z dalszym goniec E2 jest problematyczne, więc tutaj biały nie ma przewagi. W partii wobec tego B4, czyli Ding chce zachować jak najwięcej pionków. No i tutaj Duda zagrał wieża C1. Skoczek bije E4 wygląda zacnie. Z ideą taką, że poskoczek bije B6, wieża A2. I teraz jeżeli A5, no to skoczek D2. To oczywiście bardzo, bardzo ryzykowne zagranie, ale zauważcie, że ta presja na królewskim jest jak najbardziej realna. A pionkami wcale tak nie można gładko sobie pomaszerować. Na A7 nie można, no a jak dalej coś takiego, no to goniec F3 tutaj na związaniu biały traci. Więc wcale z tymi pionkami nie mógłby tak gładko maszerować. No ale dobra, to jest taka ryzykowna opcja, więc Duda nie chciał na coś takiego iść. Zagrał wieża C1, grozi goniec E2, jest to jak najbardziej ok zagranie. Bicie na B6, wieża B1, na pionka oczywiście, król G2, wieża tutaj zbiła, wisi na B6, wisi na E4, wisi na A4, no więc Ding A5 i tutaj poszło wieża B3. No to jaka jest idea? Powiedzmy, że przeciwnik chce teraz doprowadzić pionka do pola przemiany, czyli A6 z ideą, że jak bicie, no to A7 dorabiam hetmana. No to tutaj okazuje się, że goniec F3 i w ogóle problemy. No bo teraz jak król G1, no to dopiero teraz wchodzi bicie, no i tutaj goniec oczywiście pilnuje. No i pionek przewagi. A jeszcze tam za chwilę pionka F4 czarny zdobędzie. No a jeżeli król pójdzie na trzecią linię, no to tutaj z szachem. I w ogóle za chwilę to jeszcze tutaj mata wyłapie ten król na H4. Także A6 zagrać nie można. Ta pierwsza linia trzeszczy, pogoniec F3 szach, król G1, tam tego typu myki. No więc Ding wycofał się na C1, żeby pierwszą linię zabezpieczyć. Poszło szach, król G1. No oczywiście po raz kolejny w tym kierunku nie można, bo te motywy matowe, więc król się cofnął. No i tutaj bardzo dziwna rzecz nastąpiła, mianowicie w partii wieża A3. Tutaj muszę wspomnieć, że jest to posunięcie 38. No i Duda miał bardzo mało czasu na zegarze. Tutaj miał ze 2 minuty, no więc ta presja czasu zadziałała. Trzeba było po prostu zbić, znaczy no po prostu, to zawsze łatwo się mówi po fakcie, no ale można było zbić pionka na E4. Oczywiście wieża A1 wygląda bardzo groźnie.
Z ideą goniec G2, pozbycia się tego delikwenta, no i wtedy pionek leci do pola przemiany. Ale jest goniec C6 i skoczek D5. I ta końcówka jest nie do wygrania, bo tutaj goniec stanie na A8 i jak wieża będzie chciała pomóc, no to biały straci pionka, a ten goniec nie ma jak się włączyć do pomocy. Także to jest luzik arbuzik. W partii natomiast wieża A3, skoczek C4, wieża A2, skoczek E5 i to było 40. posunięcie w tej partii białego. No i teraz Duda musi wykonać swoje 40. posunięcie, żeby dostać dodatkową godzinę. No i tutaj Duda ma minutę na zegarze, myśli, myśli, myśli. No i robi przegrywające posunięcie. Goniec bije 4. W tym momencie jedyną obroną, bardzo trudną do wyłapania, do zrozumienia, jest posunięcie goniec H5. Z ideą taką, że jak wieża C7, to G5. Punkt F7 jest broniony i po biciu bicie na E4 i ten pionek na G5 wisi. No, pionek A5 oczywiście tak samo. Natomiast w partii Duda zbił gońcem na E4, no i wieża wjechała na C7 i nie ma jak bronić na F7. Oczywiście zbić na A5 pionka nie można, bo szach, bicie na F6, no i figura więcej na czysto. Więc w partii skoczek D5, no ale poleciało na F7. Na H6 to oczywiście byłoby zbyt optymistyczne, bo król tam z problemami. Po goniec bije F3, skoczek E5, grozi mat, wisi goniec pozamiatane. No więc król G8. No i pionek A decyduje o wyniku partii. Ten pionek szantażysta, jednocześnie król, to jest bardzo ważne, król jest tutaj odcięty na ósmej linii, więc zawsze będą groziły jakieś wieża B7, wieża B8 szach i dorobienie hetmana. I ta pozycja no właściwie jest do poddania, choć Duda tutaj oczywiście testował jeszcze przeciwnika. Zaatakował pionka, przeciwnik obronił, skoczek C6, wieża C7, skoczek D4 i F3. F3 bardzo ładne oddanie pionka. Chodzi po prostu o to, żeby wydobyć króla, bo ten pionek stojąc na F2 odcinał króla, no i ciągle były motywy matowe, a w ten sposób tych motywów nie ma i wieża ma teraz ciężkie zadanie, bo musi drugą linię odcinać, żeby król nie wkroczył do akcji, no bo jak król sobie przelezie na F6, to po zawodach. No a jednocześnie musi tego pionka A pilnować. No i tego wszystkiego nie jest w stanie zrobić. No i teraz po prostu H4, żeby pionek nie wisiał.
Goniec B5, tutaj wieża D7, bić nie można, bo wieża bije D5 i hetman jest dorabiany, więc wieża A2. No i teraz goniec w akcji, wieża w akcji, kwestia jeszcze podłączyć do akcji króla, więc król tutaj sobie przeszedł. No i wieża C7, wieża C7 z planem tutaj, tutaj. Oczywiście od razu goniec C4 zagrać nie można, bo wieża C2 szach, więc wieża C7, wieża A5, no, goniec odszedł, no i teraz król już tutaj się włączył do akcji, no i w tym momencie Jan-Krzysztof Duda już zrezygnował. Po prostu podchodzi tutaj król do pomocy, no i tego pionka z linii A się zatrzymać nie da. Także powiem Wam tak, świetne przygotowanie ze strony Dinga. Ding naprawdę się tutaj popisał, przygotował mega fajną ideę wieża D4, która obiektywnie nie daje jakiejś wygranej pozycji, natomiast sprawia rzeczywiście problemy czarnemu, ta presja jest naprawdę solidna. No i Stockfish oczywiście powie, że pozycja w równowadze, natomiast z praktycznego punktu widzenia były problemy. No i niestety tym problemom Duda nie podołał. Niestety, ale układ jest taki, że Jan-Krzysztof Duda jako jedyny nie ma na swoim koncie zwycięstwa w tym turnieju. W rundzie dziewiątej Radżabow wygrał z Nakamurą, Alireza wygrał z Raportem, więc aktualnie każdy z zawodników w turnieju ma na swoim koncie co najmniej jedno zwycięstwo. Jedynie Duda ma na swoim koncie 6 remisów oraz 3 porażki, więc teraz sytuacja Dudy w tym turnieju jest oczywiście bardzo, bardzo słaba. Ciekawie dzieje się na górze. Nepo uratował dzisiaj remis z Caruaną. Caruana grał białymi, miał naprawdę solidną presję, jednak w pewnym momencie ją wypuścił, no i partia zakończyła się remisem, więc podejrzewam, że teraz Nepo do końca turnieju będzie się starał wysuszać na remisy. No a tutaj Caruana, Nakamura, Ding, no coś będą starali się świrować, żeby wygrywać, żeby w ogóle pomarzyć o dogonieniu Nepo. Także zobaczymy, jak będzie. Choć oczywiście Nepo jest teraz w turnieju w najlepszej sytuacji. Także cóż, szkoda, szkoda, ale trzymamy kciuki za Dudę dalej. Miejmy nadzieję, że w ostatnich 5 rundach odpali się, przywali jakieś zwycięstwo, no i zakończy turniej w dobrym humorze. Także cóż, dzięki widzowie za poświęconą uwagę i widzimy się w kolejnym nagraniu. Także pa pa!